Przynajmniej jak tam śpiewałaś na Zabreczu. Super było. A ty się zajmujesz muzyką, tak? What? No. Kiedy No. Uważam, że masz piękny głos. Ile ty masz lat? Weź się za siebie, co? Nigdy nie dzwonisz po nim. Coś takiego najgorszego w tobie. Czuję, że staję w miejscu. Czuję, że, że to jest ostatni moment, żeby się skupić, żeby się odciąć od tego wszystkiego. Takich chłopasiów jak ty, brzdąkających sobie na tych swoich instrumencikach. W Polsce jest tysiąc. Już, no, dziękuję. Ty żartujesz chyba, co? Ja nie chcę być jego sam. Popracujmy nad twoimi piosenkami. Obiecaj, że nikomu nie pokażesz. Obiecuję. Nie! Nie to jest Robert Jaroszyński. Niedługo będzie o nim głośno. Krzysiu, nie się. Chcę Ciebie stary. zobaczyć. Wiesz co? Pierdolsi. <noise> <Hej. głosy> Ale w byciu synem Jaroszyńskiego na pewno jesteś zajebisty. baw! Ja pierdolę. To co jest między nami to jest? To jest dobra cena za to? Proszę cię. Dasz mi dosłownie 5 minut? widzę jak płonie ten zimny ogień nic nie zostawi po sobie